Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Wydawać by się mogło, że Ukraińcy zwyciężają na wszystkich frontach. Od momentu dostarczenia pierwszych samolotów wielozadaniowych F szesnaście na Ukrainę w polskich mediach trwa ofensywa medialna, której celem jest przekonanie nieprzekonanych, że Ukraina odnosi kolejne przygniatające zwycięstwa na froncie, czego dowodem ma być między innymi opanowanie około tysiąca kilometrów kwadratowych rosyjskiego terytorium, a także liczącego około sześciu tysięcy mieszkańców miasta Sudża, położonego na terenie obwodu kurskiego. Jednocześnie niektórzy komentatorzy, na bieżąco śledzący doniesienia z frontu wojny na Ukrainie, zaczynają już przebąkiwać, że operacja kurska może nie przebiegać tak sprawnie, jak chcą tego polskie media. Dobry przykład stanowi tutaj chociażby profesor Adam Wielomski, który stara się patrzeć na wojnę na Ukrainie nieco inaczej. Już kilka dni temu profesor Wielomski wskazywał, że działania prowadzone przez Ukraińców mają dość ograniczony charakter, a siły rosyjskie powoli przymierzają się do ich odcięcia, co mogłoby doprowadzić do stworzenia sporego kotła. Zapowiedzi profesora Wielomskiego jak do tej pory się nie spełniły, a sytuacja na froncie jest bardzo dynamiczna, czego dowodem są aktywne działania Sił Powietrznych Federacji Rosyjskiej na odcinku kurskim. Według doniesień z jedenastego sierpnia w rejonie tym zaangażowano co najmniej piętnaście tysięcy żołnierzy ukraińskich wyposażonych w czołgi T sześćdziesiąt cztery, Leopardy, a według niektórych doniesień i autorów także polskie P T dziewięćdziesiąt jeden Twardy. Rosjanie donosili także o pojawieniu się ukraińskich systemów obrony przeciwlotniczej Buk M jeden, a także ponad stu dronów różnego typu. Po stronie ukraińskiej mają walczyć ochotnicy z tak zwanego rosyjskiego korpusu ochotniczego, a także liczni ochotnicy z zachodu, w tym także polski korpus ochotniczy. Nie wiadomo jednak, czy pośród ochotników walczących obecnie na terenie obwodu kurskiego znalazł się chociażby Adam Słomka, który kilka lat temu zasłynął ze skakania po telewizyjnym studio i kopaniu różnych ludzi po kostkach, gdy dziennikarze nie chcieli dopuścić go do głosu, bo nie przyszła jeszcze jego kolej. Tak czy inaczej, do działań przeciwko siłom ukraińskim wkraczającym na teren obwodu kurskiego Rosjanie rzucili znaczne siły, które według części mediów zostały wycofane z innych odcinków frontu, a według chociażby profesora Wielomskiego sprowadzone zostały z głębi Rosji. Jednocześnie działania prowadzone na terenie obwodu kurskiego angażują głównie różne oddziały sił specjalnych, które są wspierane ogniem HIMARSów, jak również systemów O T S dwadzieścia jeden Toczka. Trudno jednak powiedzieć coś więcej na temat działań ukraińskiego lotnictwa w tym rejonie.
Natomiast okazuje się, że Rosjanie zaangażowali tam całkiem spore siły obejmujące między innymi co najmniej jeden pułk latający na samolotach Su dwadzieścia pięć. W teorii samoloty Su dwadzieścia pięć powinny być łatwym łupem dla ukraińskiej obrony przeciwlotniczej, ale jak do tej pory nie pojawiły się żadne doniesienia na temat zestrzelenia takich maszyn przez Ukraińców. Ukraińcy pochwalili się natomiast, iż ich łupem miał paść samolot wielozadaniowy Su trzydzieści pięć, czego jednak nie udało się ostatecznie potwierdzić. Wiadomo natomiast, że w dniu dziesiątego sierpnia w rejonie zajętego dwunastego lub trzynastego sierpnia przez Ukraińców miasta Sudża doszło do dużego uderzenia na siły ukraińskie z wykorzystaniem samolotów Su trzydzieści S M, Su trzydzieści pięć oraz Su trzydzieści cztery, które były wykorzystywane do odpalania bomb szybujących, które były na dużą skalę wykorzystywane do zwalczania celów ukraińskich. Jednym z nich były wysunięte stanowiska dowodzenia zorganizowane przez jednostki wchodzące w skład ukraińskiej dwudziestej drugiej Samodzielnej Brygady Zmechanizowanej, która działa w tym rejonie. Wiadomo także, że walczące po stronie ukraińskiej jednostki ochotnicze zostały zaatakowane z wykorzystaniem pocisków termobarycznych. Na skutek rosyjskich ataków miało zostać zabitych co najmniej piętnastu najemników, bo tak należałoby określić osoby walczące w tych jednostkach ochotniczych, których personel został zwerbowany na zachodzie. Jednocześnie w dniu jedenastego sierpnia pojawiły się w rejonie Kurska samoloty Su dwadzieścia pięć, które także wykorzystywano do prowadzenia operacji na pierwszej linii frontu, jak również do prowadzenia ataków na różne zgrupowania sił ukraińskich działających w tym rejonie. Trudno natomiast powiedzieć coś więcej na temat efektywności wspomnianych działań prowadzonych przez Rosjan. Wiadomo skądinąd, że oprócz samolotów wielozadaniowych i szturmowych Rosjanie zaczęli kierować do rejonu walk także śmigłowce szturmowe. Tutaj wymieniane są głównie maszyny Mi dwadzieścia osiem i Ka pięćdziesiąt dwa. Natomiast póki co nie wiadomo nic na temat zaangażowania większych grup śmigłowców Mi dwadzieścia cztery, Mi trzydzieści pięć, co może stanowić niejakie zaskoczenie. Wiadomo także, że działania prowadzone z udziałem rosyjskich śmigłowców szturmowych przyniosły stronie rosyjskiej utratę co najmniej jednego śmigłowca Mi dwadzieścia osiem, który miał zostać uszkodzony lub nawet zniszczony po tym, jak uderzył w niego dron F P V, a także utratę dwóch śmigłowców Ka pięćdziesiąt dwa. Jeden z nich miał zostać zniszczony już szóstego sierpnia, jednakże trudno powiedzieć, czy maszyna faktycznie została zniszczona, czy też bardzo poważnie uszkodzona i będzie nadawała się do remontu fabrycznego. Wiadomo także, że Ukraińcy mieli utracić co najmniej dwadzieścia sześć bezpilotowych statków powietrznych różnych typów. W dniu dwunastego sierpnia doszło także do przypadku tak zwanego przyjacielskiego ognia, gdy rosyjski śmigłowiec Ka pięćdziesiąt dwa zaatakował kolumnę wojsk rosyjskich we wsi Krywickie Budy, w wyniku czego doszło do zniszczenia samobieżnej haubicy dwa S dziewiętnaście M dwa Msta S. Podobny wypadek miał mieć miejsce siódmego sierpnia, gdy para samolotów Su dwadzieścia pięć zaatakowała kolumnę rosyjskiego czterysta osiemdziesiątego ósmego Pułku Strzelców Zmotoryzowanych. Podobno jedenastego lub dwunastego sierpnia rosyjskie śmigłowce Ka pięćdziesiąt dwa zaatakowały także inną rosyjską baterię artyleryjską na pozycjach, o czym donosił Tom Cooper, dość znany autor opracowań poświęconych samolotom MiG, ale trudno jest jednoznacznie to potwierdzić lub zdementować. Wydaje się, że może to być ten przypadek, kiedy doszło do tego ataku, w trakcie którego utracona została haubica Msta S. Generalnie rzecz biorąc, liczne przypadki rażenia własnych oddziałów przez Rosjan nie powinny dziwić, ponieważ na froncie panuje ogólny zamęt. Mowa o rejonie Kurska. Obie strony prowadzą bardzo aktywne działania, które mają charakter manewrowy. Dlatego też często dochodzi do omyłkowego porażenia własnych wojsk. I chociażby dlatego też aktualnie niewiele wiadomo na temat wykorzystania samolotów ukraińskich do prowadzenia działań chociażby w rejonie Sudży, czy generalnie na terenie obwodu kurskiego, gdzie trwa ukraiński wypad prowadzony głównie siłami jednostek specjalnych, które wysuwają się na czoło. Zdaniem polskich ekspertów ma to stanowić zapowiedź większej ofensywy, ale skoro Ukraińcy chcą przeprowadzić większe uderzenie, to będą musieli wycofać jakieś jednostki z innych odcinków frontu, a to będzie równoznaczne z większym naciskiem Rosjan właśnie na tym konkretnym kierunku, z którego pewne jednostki zostaną wycofane. Jednym słowem, złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma. Wiadomo także, że Rosjanie atakują i podejmują kroki w celu opóźnienia działań Ukraińców na kierunku kurskim, a jednocześnie zwiększają nacisk na siły ukraińskie na innych kierunkach frontu. Jest to tym istotniejsze, że w dniu dwunastego sierpnia był w Rosji obchodzony Dzień Lotnictwa Rosyjskiego i Rosjanie postanowili go uczcić, urządzając zmasowane ataki na cele ukraińskie, o czym za chwilę. Generalnie w dniu trzynastego sierpnia, gdy przygotowywałem ten materiał, obie strony przeszły do prowadzenia walk manewrowych i na chwilę obecną, w momencie kiedy nagrywam ten materiał, trudno powiedzieć, kto okrąża kogo. Możliwe, że w momencie, gdy oglądacie ten materiał, ta sytuacja uległa zmianie, front się ustabilizował, będzie wiadomo, kto zaczyna odnosić sukcesy, Tak czy inaczej działania prowadzone przez Ukraińców na terenie obwodu kurskiego nie doprowadziły do przerwania ataków na innych odcinkach frontu i na innych odcinkach frontu Rosjanie nadal atakują i nawet odnoszą lokalne sukcesy, ale o tym innym razem. Już w nocy z dwunastego na trzynastego sierpnia w rejonie bezpośredniego zaplecza frontu, w rejonie, gdzie trwa ukraińska operacja na terenie Rosji, bardzo aktywnie działały rosyjskie drony, które były widoczne także na innych odcinkach frontu, między innymi w rejonie Chersonia. Wiadomo także, że rosyjski przemysł nie został złamany, a do sił powietrznych nadal dostarczane są nowe samoloty. W dniu dziesiątego sierpnia Rosjanie poinformowali o zrealizowaniu dostawy samolotów wielozadaniowych Su trzydzieści S M dwa, czyli maszyn generacji cztery plus dla rosyjskiego lotnictwa wojskowego. Jednakże najważniejszym doniesieniem płynącym z frontu wojny na Ukrainie są potwierdzone przez stronę ukraińską silne ataki rosyjskich dronów i pocisków balistycznych na cele w rejonie Mirhorodu, gdzie podstawowym celem rosyjskich ataków stała się baza lotnicza, na terenie której w nocy z dwunastego na trzynastego sierpnia miało dojść do zniszczenia kolejnego samolotu wielozadaniowego Su dwadzieścia siedem Flanker wykorzystywanego przez Ukraińców. Atak miał zostać przeprowadzony przez systemy Iskander-M i to w niecały miesiąc po tym, jak Rosjanie przeprowadzili poprzedni atak na tą samą bazę, podczas którego według pierwszych rosyjskich deklaracji miało dojść do zniszczenia sześciu samolotów Su dwadzieścia siedem. Ostatecznie niezależne źródła potwierdziły, że straty ukraińskie były znacznie mniejsze i objęły co najmniej jedną maszynę Su dwadzieścia siedem, która została zniszczona, a także przynajmniej jedną, która została poważnie uszkodzona, ale nie zmienia to faktu, że Rosjanie są nadal w stanie kąsać Ukraińców bardzo boleśnie i te ataki na bazy powinny dać nam bardzo dużo do myślenia. Szczególnie, że w ostatnim czasie bardzo dużo mówiło się o dostawie kilkunastu samolotów F szesnaście, z których zaledwie kilka będzie wykorzystywanych bojowo, bo do obsługi większej ilości maszyn po prostu na Ukrainie nie ma pilotów. Nie rozwiązuje problemu ta dostawa stanu ukraińskiego lotnictwa, które poniosło od początku wojny bardzo odczuwalne straty, które doprowadziły do tego, że strona ukraińska była zmuszona między innymi do sięgania po samoloty, które zostały wycofane ze służby już jakiś czas temu. Aktualnie jednym z najważniejszych samolotów bojowych w ukraińskim systemie obrony pozostaje samolot Su dwadzieścia siedem.
Aktualnie Su dwadzieścia siedem odgrywa olbrzymią rolę w lotnictwie ukraińskim, ponieważ jest to jeden z nielicznych ukraińskich samolotów bojowych zdolnych do skutecznego prowadzenia uderzeń rakietowych na rosyjskie jednostki z wykorzystaniem pocisków krążących. Jednocześnie próby wykorzystania samolotów Su dwadzieścia siedem do prowadzenia walk powietrznych z rosyjskimi samolotami wielozadaniowymi, które były podejmowane między innymi na samym początku wojny, przyczyniły się do sporych strat wśród ukraińskich Su dwadzieścia siedem. Straty te wynikały w dużej mierze z faktu, iż zbudowane w latach osiemdziesiątych ukraińskie samoloty Su dwadzieścia siedem dysponują znacznie gorszym wyposażeniem awionicznym niż produkowane obecnie samoloty Su trzydzieści S M i Su trzydzieści pięć. Generalnie już podczas szkolenia ukraińskich lotników na zachodzie część z nich między wierszami deklarowała, że Su dwadzieścia siedem daje im porównywalne lub nawet ciut większe możliwości niż F szesnaście. I tutaj trzeba zrobić drobny przypis. Wynika to z faktu, że F szesnaście na Ukrainie nie został wprowadzony do służby jako element całego systemu, tylko jako po prostu kolejny typ samolotu bojowego. Ponadto samolot F szesnaście osiąga pełnię swoich możliwości, kiedy jest zintegrowany z całym systemem, a tego systemu jeszcze na Ukrainie nie ma i długo nie będzie. Na ten system składają się chociażby jednostki rozpoznania elektronicznego, które powinny przekazywać na bieżąco dane do samolotów F szesnaście. W praktyce ukraińskie F szesnaście jeszcze długo, dopóki nie nastąpi chociażby wymiana stacji radarowych, dopóki nie zostaną na Ukrainie zaimplementowane zachodnie systemy, także systemy wczesnego ostrzegania, czego przejawem jest chociażby pozyskanie przez Ukrainę samolotów Saab trzysta czterdzieści A E W. No generalnie będzie to wszystko musiało bardzo długo trwać, żeby te samoloty F szesnaście wykorzystywane przez Ukraińców przestały widzieć na jedno oko i przestały mieć możliwość bicia się tylko jedną ręką, tak jak ma to miejsce obecnie. No, ale na to trzeba będzie poczekać. Generalnie obecnie najlepszym rozwiązaniem dla Ukraińców byłyby dostawy samolotów produkcji wschodniej. Tutaj możemy wspomnieć o Su dwadzieścia siedem czy chociażby o migach dwadzieścia dziewięć. Generalnie Su dwadzieścia siedem i mig dwadzieścia dziewięć były częścią pewnego systemu, który został zaprojektowany w Układzie Warszawskim i który zakładał, że migi dwadzieścia dziewięć miały działać bliżej frontu i na mniejszych pułapach, a samoloty Su dwadzieścia siedem na dużych pułapach i na nieco większej głębokości. Samoloty dostarczone na Ukrainę, czyli F szesnaście, oczywiście się Ukraińcom przydają i będą wykorzystane na znacznie większą skalę, w znacznie większym stopniu, ale na razie Najbardziej potrzebne byłyby im te samoloty produkcji wschodniej, takie jak mig dwadzieścia dziewięć czy Su dwadzieścia siedem. O ile miga dwadzieścia dziewięć udało się w znacznych ilościach z państw natowskich wyciągnąć i na Ukrainę dostarczyć, o tyle z tymi samolotami Su dwadzieścia siedem, które raczej do państw Układu Warszawskiego w latach osiemdziesiątych tak chętnie nie trafiały, więc teraz tych samolotów Su dwadzieścia siedem nie ma po prostu skąd wyciągnąć. Nie ma też już skąd za bardzo wyciągać samolotów mig dwadzieścia dziewięć dla Ukraińców, więc jeżeli ktoś chce ich wspierać, no to w końcu musiał im dać do ręki samoloty produkcji zachodniej. Najpierw były to samoloty F szesnaście, od pewnego czasu mówi się także o samolotach Mirage dwa tysiące, które również są już wycofywane z francuskiego lotnictwa, ale jeszcze z paru państw natowskich być może uda się je wyciągnąć, chociaż będzie to na pewno bardzo trudne. Tak czy inaczej zobaczymy, jak to się wszystko będzie rozwijało. Ukraińcom szczerze współczuję położenia, w jakim się znajdują, no ale niestety takie jest życie. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim widzom wspierającym, którzy swoimi wpłatami umożliwiają mi prowadzenie dalszej działalności i pomagają na przykład w sytuacji, gdy YouTube i jego algorytm zrobi mi psikusa. Chciałbym także zaprosić Państwa na kolejne materiały, które powinny pojawić się na kanale już wkrótce. A jeżeli chcecie dołączyć do szlachetnego grona widzów wspierających, to możecie to zrobić za pośrednictwem Patronite'a, YouTube'a. Jest także opcja postawienia mi wirtualnej kawy i linki do tych wszystkich form wsparcia znajdują się w opisie filmu. Kanał możecie znaleźć także w serwisie Odysee, który stanowi pewną alternatywną formę dla YouTube'a. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć i czołem.